No cześć, tutaj miałem takie newsy, ale nie wypaliło ich obejrzenie z jednego... Z jednej przyczyny. Znaczy obejrzałem je, ale niestety wyłączyłem nagrywanie, no. To, o czym wtedy gadałem. W sklepie były punkty do Barleya, wystarczy trochę hajsu i już mam go na poziomie dziewiątym. Później nawet dziesiątym. No, mam dopiero dwa tysiące pucharków. No, do zagrany jeden raz Rose'ą, jeden raz Rico, jeden raz Penny. Gdyż mam tych brawlerów. Mam tak mało brawlerów, to znaczy tak mało pucharków, a mam takich dobrych brawlerów. Dlatego teraz sobie z bratem siedziałem i ten mi mówi, ale by było fajnie, jakbyś wyrobił Rozę. Otwieramy małego boksa i zgadnijcie, kto mi wypadł. No Roza. No. Ten filmik miał być z gościem nagrany, ale nie ma. Miał wystąpić na moim filmiku gościnnie, ale nie zadzwonił do mnie. Ale ten Colt mnie denerwuje. On wie, że przez niego może mi się filmik nie udać. No i nie, no nie no. Między odcinkami dużo gram. To był mój kolega. Ten, jeżeli widzieliście, to był mój kolega, tak. Sekunda, muszę mu odpisać. No, tak w sumie to nie wiem dlaczego nawet nagranie. No nie wiem, dlaczego Brawl Stars wyłączyłem. Teraz Olorico, mam na nim tylko dziewięćdziesiąt dziewięć pucharków. Tak nie chwaląc się. Tak praktycznie prawie na każdym brawlerze mam już ponad sto pucharków. Mam, bo ja nagrywam na Mobizenie, takim darmowym pro programie. I chyba przesunąłem to takie y, kółeczko. Fajne. To właśnie z niego odpalam nagrywanie i tak dalej. Dlaczego akurat jak ja gram Rico, no to ktoś inny też musi nim grać. A ty, koleżko, to mnie zdenerwowałeś. Ale bym mu, ale jakbym mu mógł wywalić.
No i koleś się mnie boi. I tak ma być. Szkoda, że moje naboje nie przebijają ścian. I to najeżdża innych i chce się kolegować. Już to widzę. No. Z tego, co widzieliście chyba w poprzednim, nie, w prawie poprzednim odcinku, Ryko pokazuje łapkę w górę, czyli to, co bym bardzo chciał, żebyście zostawili pod filmikiem. Nie wiem, dlaczego niektórzy youtuberzy wstydzą się prosić o łapki w górę, to jest chyba normalne. Ale tego ulta zjebałem. Jak Manski może, to i ja mogę przeklinać. Ale on mi może zaszkodzić. No, będzie showdown. Ja kontra ten El Primo, który mi teraz bardzo zaszkodził. Ty mam szansę. Nie, nie, już nie mam szansy. Teraz mi się to kółko od Mobizena włączyło ogólnie. No. Teraz tylko pozbierać tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Jesteśmy praktycznie w domu. Wtedy Star Power do Barleya może się już z nami przywitać. Zobaczę, która skrzynka bardziej oberwie. Leon! Ty mnie nie denerwuj nawet. Ani Daryl, ani Leon. Nie denerwujcie mnie. Jeszcze ten Crow. Boże, ile legend. No i minus jeden na puszkę. Cztery. Jeszcze tylko na szybko zrobię gierkę El Primo, żeby mieć skrzynkę. Filmik będzie trochę dłuższy niż zamierzałem. C D R coiny. Nie no, mnie to rozbawia. El Primo tu jest. I wpierdoli. To też wpierniczy każdemu. Ja chodzę do bardzo, że tak to ujmę, patologicznej szkoły. Więc no, to stamtąd wyniosłem te wszystkie przekleństwa. Bo tam, patolo- bo tam jak nie jesteś patologiczny, to cię w ogóle nie widzą.
O, przybiję mu żółwika. Chodź tu. Przybiłem mu dwa żółwiki. Ale czy sześć. Około sześciu. Ja, Mateo to nie jest tyber? Usta. Ja chcę ulta. Mateo, dawaj ulta. No i to był easy win. No i dziesięć puszek. No i trzydzieści cztery. No i kozak. Mamy coiny za easy wina. Ile będzie hajsu? Dobrze, dosyć sporo. Punkty do Rosy, punkty do Daryla. Mam trzynaście gemów. pięćdziesiąt. Dobra, pa.